Kryminalne zagadki Podkarpacia. Rozmowę prowadzi Beata Terczyńska. To była jedna z najgłośniejszych zbrodni okresu P R L u. Doszło do niej w noc wigilijną tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku na szosie z Połańca do Zrębin. Kto przygotował demoniczny plan? Dlaczego została zawarta zmowa milczenia i trwa do dziś? Zapraszam do wysłuchania rozmowy z profesorem Czesławem Kłakiem, karnistą, sędzią Trybunału Stanu. Panie profesorze, spróbujmy odtworzyć przebieg wydarzeń z grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku z terenu byłego województwa tarnobrzeskiego. Jest wigilijny wieczór. Grupa mieszkańców ze wsi Zrębin jedzie wynajętymi autokarami P K S u do Połańca na pasterkę. Wśród nich są osoby, które zamierzają popełnić straszliwą zbrodnię. Proszę przypomnieć, dlaczego wkrótce mają zginąć trzy młode osoby. Dwudziestopięcioletni Łukaszek, jego żona Krystyna, osiemnastoletnia, będąca w piątym miesiącu ciąży, jej dwunastoletni brat Mieczysław.
My rekonstruujemy te wydarzenia, więc także cały proces motywacyjny w oparciu o poszlaki w tym zakresie, ponieważ sprawcy nigdy nie przyznali się do popełnienia zarzucanego im czynu, nigdy nie ujawnili motywów swojego zachowania, a więc w tym zakresie, dlaczego doszło do zbrodni, to poszlaki, które łączone ze sobą dają obraz tego, co doprowadziło do śmierci tych młodych osób. Ale my tak naprawdę nie wiemy, czy to zadawniony konflikt rodzinny na tle majątkowym, czy też niewyjaśniona do końca sprawa śmierci z członków jednej z rodzin na posesji należącej do innej rodziny, czy też wreszcie kwestia wydawałoby się błaha.
No bo właśnie, mamy po jednej stronie rodzinę Kalitów, czyli ta osiemnastoletnia dziewczyna, jej dwunastoletni brat z domu Kalita, a po drugiej stronie rodzinę Sojdy. Kim był Jan Sojda?
To jakbyśmy dzisiaj powiedzieli taki miejscowy przywódca. Osoba majętna, no na przykład posiadająca traktor, a to w tamtych czasach było coś, ponieważ dzięki temu em, zarobkował, e, dzięki temu również był atrakcyjny dla mieszkańców tej miejscowości, którzy potrzebowali po prostu jego pomocy. Oni w jakiejś mierze byli od niego zależni, zależni od tych usług, które on świadczył. Po drugie, to był człowiek charyzmatyczny, aczkolwiek niewykształcony.
Człowiek, który był przez wiele lat ławnikiem sądowym, a więc w odczuciu społecznym był kimś. Nie było łatwo zostać ławnikiem sądowym, a on był przez wiele lat. To w odczuciu społecznym oznaczało, że cieszy się zaufaniem, że ma wpływy, znajomości, że jest osobą, którą, z którą liczą się sędziowie, prokuratorzy, policjanci. W związku z tym on w tej miejscowej społeczności, bardzo hermetycznej, uchodził za kogoś znacznego, mogącego bardzo dużo. Zresztą podejmował różne zachowania, na przykład angażował się bardzo w odkup zboża, miał kontakty w urzędach. W związku z tym, gdy zwracano się do niego z prośbą, a on pomagał w różnych drobnych życiowych sprawach, to wychodziło na to, że jest niezastąpiony, że jeżeli on się czymś nie zajmie, to tego nie będzie. W związku z tym była to osoba znaczna w tej miejscowości, osoba, która w takim odczuciu społecznym dużo mogła.
No ale czym naraziła się mu ta rodzina Kalitów, temu królowi Zrębin?
Pani redaktor, trudno powiedzieć czym, ponieważ w materiałach przejawia się taka oto historia, że gdy na ślubie jednej z późniejszych ofiar pomagać przy zorganizowaniu tego wesela miała żona owego króla,
Żona czy szwagierka?
żona, to zresztą tam w ogóle cała rodzina miała pomagać, natomiast taką aktywną rolę odgrywała, odgrywała żona, która to wszystko zorganizowała.
Mhm. Mhm.
To miało dojść do kradzieży produktów gastronomicznych, kradzieży czy przywłaszczenia. To nigdy nie było przedmiotem żadnego badania, nikt nigdy tego nie zgłosił do organów ścigania, nie ma przynajmniej śladu po tym, żeby w tym się zajmowały organy ścigania. Pojawia się też postać w szwagierki, która też miała pomagać i miała brać udział w tym, w tej akcji przywłaszczenia tych, tych produktów, ale tak na dobrą sprawę my nie wiemy, czy coś takiego w ogóle miało miejsce. Też nie wiemy, kto ostatecznie taką informację zaczął rozpowszechniać, bowiem bardzo różne wersje tu były brane pod uwagę. W moim przekonaniu to chyba byłoby za mało, żeby doszło do takiej zbrodni. Ten motyw bardziej został wykreowany przez film, który odzwierciedla przebieg tego zdarzenia i tam rzeczywiście kradzież wędlin jest wskazana jako to tło całej tej zbrodni. W moim przekonaniu to za mało.
I Sojda miał się wtedy zbuntować, że nikt nie będzie pluł na moją rodzinę i obrażał i nazywał złodziejami.
Tak, aczkolwiek tak z kryminologicznego punktu widzenia to jednak jest trochę za mało. Proszę zwrócić uwagę, tu mamy kogoś, kto naprawdę jest kimś w tej miejscowości. Nie mogą mu zas- zaszkodzić takie czy inne wypowiedzi. Zresztą różne zapewne krążyły, bo nie jest tak, że mamy tylko, nawet jesteśmy rozpoznawalni, znani, mamy tylko przyjaciół. Mamy także i wrogów, choćby tych, którzy nam zazdroszczą pozycji. Tam tło musiało być jakieś e, większe, poważniejsze. Niestety, nie w pierwszych tygodniach, miesiącach śledztwa nie podjęto próby wyjaśnienia rzeczywistego tła zbrodni.
No właśnie, ale wróćmy jeszcze do tego wigilijnego wieczoru. Co tam się wydarzyło?
Mamy pasterkę, praktycznie cała miejscowość jest na tych, bierze udział w tych obrzędach religijnych. Są podstawione autobusy, które przywiozły mieszkańców tej miejscowości na ten właśnie wieczór wigilijny w kościele. No i mamy trójkę przyszłych ofiar, które nie zostają wpuszczone do tych autobusów. W związku z tym muszą wracać pieszo do swojej miejscowości. Już jest noc. W tym momencie, gdy wyruszyli w drodze z kościoła do miejscowości, rusza autobus oraz samochód osobowy. No i na drodze dochodzi do tragedii. Może nie warto opowiadać, jakie obrażenia doznały ofiary i jak do tego doszło,
Ale najpierw podobno potrącony zostaje ten najmłodszy.
ale wyobraźmy sobie sytuację taką, że można bardzo ogólnie powiedzieć, że autobus stał się narzędziem zbrodni, został wykorzystany do rozjechania e, ofiar, a następnie wykorzystano klucz, ciężki klucz do kół, aby dobić e, jedną z ofiar. To pokazuje skalę,
Okrucieństwa?
skalę okrucieństwa, skalę brutalności, ale także pewien demoniczny plan. Otóż skoro autobus potrąca, to obrażenia będą wypadkowe. W związku z tym można stworzyć fałszywy obraz tego czynu. Nie zabójstwo, tylko wypadek komunikacyjny spowodowany prawdopodobnie przez nietrzeźwego kierowcę. Autobus zostaje porzucony w rowie, nie ma um, nikogo za kierownicą. E, sprawcą może być każdy. E, pojawia się wersja, że autobus został skradziony, nie wiadomo kto, nie wiadomo dlaczego.
Zbrodnia w zasadzie idealna, aczkolwiek nie ma idealnych zbrodni.
A czy próbowano też upozorować gwałt na tej młodej dziewczynie?
To bardzo przykra część tej sprawy. Rzeczywiście materiał pokazuje, że ślady wskazują na kontakt z osobą trzecią owej ofiary. My dzisiaj nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy rzeczywiście doszło do gwałtu. Śledztwo tego nie potwierdziło, czy też była to jedynie manipulacja mająca na celu jeszcze bardziej zaciemnienie obrazu tej sytuacji. Dlaczego mówię, że nie wiemy tego na pewno? Ponieważ z niewiadomych przyczyn w pełny, prawidłowy sposób nie została przeprowadzona sekcja zwłok. Dopiero po wielu miesiącach śledztwa, gdy śledztwo zostało przejęte przez prokuraturę wojewódzką, dokonano ekshumacji i przeprowadzono ponownie czynności medykosądowe, aczkolwiek już po tych wielu miesiącach nie bylibyśmy w stanie stwierdzić tego, co najistotniejsze. W związku z tym tutaj jest duży znak zapytania, czy doszło do gwałtu, czy też były to jedynie czynności, które miały na celu no, ukrycie rzeczywistej zbrodni, ale stawiam hipotezę, że jeżeli doszło do gwałtu, to nie chodziło o zaspokojenie potrzeb seksualnych, tylko o pewną manifestację. Jak wynika bowiem ze śledztwa, w tym autobusie byli mieszkańcy tej miejscowości. Oni widzieli, co się stało.
No właśnie, chciałam o to zapytać. Kilkudziesięciu świadków. Dlaczego nikt nie zareagował? Tak bardzo bali się tego Sojdy?
Może od końca. Po co został zrobiony taki spektakl? Po pierwsze, pokazano siłę i determinację. Sojda dopiął swego. Nikt nie będzie mu się sprzeciwiał. Nieważne, jakie były jego rzeczywiste motywy, ale wszyscy wiedzieli, że jest konflikt i Sojda ten konflikt rozwiązał najbardziej brutalnie, jak tylko można było. To oddziaływuje na mieszkańców bardziej niż to, że trzeba pożyczyć od niego traktor, czy też pieniądze, czy też cokolwiek innego. On tu pokazał, kto tak naprawdę ma decydujący głos. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli były podejmowane czynności wobec tej kobiety, które miały wskazywać na tło seksualne, to proszę sobie wyobrazić następującą kwestię.
Ci, którzy są w autobusie, to widzą. Widzą, co się dzieje. To dla nich był ten spektakl. To im miało to uzmysłowić, że to się dzieje na serio. Tu nie ma żartów. To nie jest zabawa. To jest zrealizowanie planu. Ten plan zakładał właśnie uderzenie tego dnia w ten sposób i z takim spektakularnym wydźwiękiem. Przecież to mała miejscowość. To um, wiedza na ten temat tak czy inaczej by się rozpowszechniła. A tu jeszcze mamy do czynienia z tym, że Sojda zabrał osoby. On nie dążył do tego, żeby jak najmniej osób wiedziało o tym zdarzeniu. Jak zachowuje się sprawca, który chce uniknąć odpowiedzialności i nie zależy mu na spektaklu. Minimalizuje ilość osób mających wiedzę o sprawie. Nie zaprasza świadków, patrzcie, co ja robię, a on ich specjalnie zabrał, żeby im to pokazać, w jaki sposób jest to um, rozwiązane. Tam też odbywały się takie zachowania, które dziś mogą budzić u jednych przerażenie, u innych jakiś element śmiechu. Mianowicie Sojda zmusił wszystkich obecnych, żeby w obliczu krzyża i Pisma Świętego przysięgli, że to, co widzieli, nigdy nie powtórzą nikomu. I oni...
A to prawda, że musieli agrafką nakłuwać palce i krew przykładać,
Materiał zebrany w toku postępowania wskazuje na to, że tak było.
czy taki rodzaj cyrografu, jakiejś przysięgi, tak?
Proszę zwrócić uwagę, to podkreśla ten sposób postrzegania rzeczywistości. Widzieli, zobaczyli, pokazałem im, a teraz oni mają się wobec mnie zobowiązać, wobec mnie, ale no, za mną stoi autorytet no, kogo? Boga, Pisma Świętego, krzyża. Przecież dla tych ludzi z tej miejscowości to złożenie takiej przysięgi coś oznacza. Dla nich Pismo Święte jest jakimś punktem odniesienia. Oczywiście to może śmiesznie brzmieć. Dopiero co byli świadkami zbrodni, dopiero co brali udział w obrzędzie religijnym, dopiero co zjedli wieczerzę wigilijną, a tu biorą udział w takiej zbrodni. Ale czym innym jest przyglądanie się temu, a czym innym złożenie przysięgi na Pismo Święte. No przecież nie robi się tego codziennie. W, więc to wiązało tych ludzi z tą zbrodnią. Zresztą podobno, bo tego chyba w stu procentach nigdy nie ustalimy, było tak, że w ten dzień, ta pora i ten sposób tutaj złożenia tej przysięgi nie były przypadkowe. Sojda w ten sposób chciał ich związać z tym czynem. Oni stawali się w takim odczuciu społecznym współodpowiedzialni. Zresztą także i w aspekcie prawnym, bo tutaj w grę może wchodzić w odniesieniu do tych osób co najmniej nieudzielenie pomocy, a później fałszywe zeznania. Zresztą w tym postępowaniu badano nie tylko sprawę w zabójstwa, ale także złożenia fałszywych zeznań. I sąd skazał za składanie fałszywych zeznań tych, którzy twierdzili, że ich tam albo nie było, albo nic nie widzieli, albo nie wiedzą.
No właśnie, jak to było? Ta y, zmowa milczenia działała? Nikt nie pisnął ani słowa?
Ta zmowa milczenia działa nadal. Proszę zwrócić uwagę, tam nadal żyją osoby, które tego feralnego wieczoru były na miejscu zdarzenia. Żyją rodziny tych osób, także bardzo bliscy krewni ofiar. Oni wszyscy żyją razem. A zmowa milczenia. No, proszę zwrócić uwagę, mamy małą miejscowość, zależności wzajemne. W, to nie jest czynnik motywujący do tego, aby ujawnić, co się wydarzyło. Przecież wszyscy widzieli, do czego Sojda jest zdolny. To był spektakl także dla nich. Nie sprzeciwiajcie mi się, nie występujcie przeciwko mnie, bo tak samo skończycie. Więc to, co ci ludzie zobaczyli, było wystarczająco dla nich przestrogą, żeby nie współpracować z wymiarem sprawiedliwości. Zresztą no, na początku tego śledztwa nie było chyba woli dokładnego wyjaśnienia okoliczności zdarzenia, bowiem na szczeblu prokuratury rejonowej, gdy było prowadzone postępowanie, pojawiały się informacje, które należało bardziej dokładnie zweryfikować, a nie było to weryfikowane. Czyli w jakiejś mierze ten aparat ścigania zawiódł. Natomiast w pewnym momencie sprawa nabiera przyspieszenia. Pytanie dlaczego? Wersja filmowa pokazuje determinację rodzin w wyjaśnieniu tej sprawy. W moim przekonaniu, uwzględniając realia, to przecież końcówka lat siedemdziesiątych, nie byłoby możliwe wyjaśnienie tej zbrodni, gdyby czynnik polityczny nie był zainteresowany. Czyli w pewnym momencie pojawiło się przyzwolenie polityczne na to, aby tę sprawę dokładnie wyjaśnić. Sojda i inne osoby uwikłane w tę zbrodnię zostaje zatrzymany, następnie tymczasowo aresztowany i skazany. Tutaj aparat wymiaru sprawiedliwości już na tym etapie zadziałał sprawnie. Można nawet powiedzieć, że bardzo sprawnie. Aż dziw bierze, że tak sprawnie. Czyli sprawa w jakiejś mierze stała się sprawą medialną, jak na owe czasy, publiczną, ciążyła władzy.
No, władza ludowa, zwłaszcza w tamtym czasie, bardzo bała się tego, że nie zapanuje nad emocjami społecznymi. Pamiętajmy, że tutaj też wydarzenia polityczne, to jest co przecież lata siedemdziesiąte, to jest po grudniu siedemdziesiątego roku, po wydarzeniach roku siedemdziesiątego szóstego. W związku z tym władza bardzo boi się napięć społecznych. I, a w takiej miejscowości takie wydarzenie o takim ładunku społecznych emocji było potencjalnym zarzewiem konfliktu. Władza ludowa nie chciała takiego źródła konfliktu, więc musiało przyjść przyzwolenie, bowiem od pewnego momentu e, śledztwo nabiera rozmachu, jest, e, a okoliczności są bardzo dokładnie wyjaśniane. Tu e, nie ma ukrywania niczego, tu jest wyjaśnianie sprawy.
Mhm. Jakie wyroki zapadły w tej sprawie?
No, najsurowsze w odniesieniu do tych, którzy odegrali najbardziej aktywną rolę, kary śmierci. I ta kara śmierci zostaje wykonana.
Kto otrzymał karę śmierci? Jan Sojda i
I osoba jemu naj, dla niego najbliższa, która brała aktywny udział w tym wszystkim, jego szwagier.
Józef Adaś.
Tak, w związku z tym można powiedzieć, to była zbrodnia rodzinna dokonana na oczach całej miejscowości, a wyrok jak na ówczesne czasy był adekwatny do stwierdzonego czynu. W tamtych czasach za tego typu zachowania orzekano i wykonywano karę śmierci. To też, myślę, było w dużej mierze na rękę władzy, ponieważ władza pokazała, że rozliczyła zbrodnię. A tak na dobrą sprawę rozliczyła tylko tych, którzy dopuścili się tej zbrodni, natomiast nadal wiele jest pytań i wątpliwości. Pytanie podstawowe jest takie, czy wszyscy ci, którzy brali udział w tej zbrodni, zostali skazani, choćby za pomocnictwo czy współsprawstwo. Mam takie wrażenie, że tam jeszcze dużo okoliczności jest niewyjaśnionych, a na pewno nie jest wyjaśniona podstawowa dla mnie jako dla prawnika kwestia. Dlaczego doszło do zaniedbań na, pierwszych etap, na pierwszym etapie śledztwa? Dlaczego miejscowa milicja nie była zainteresowana wyjaśnieniem zbrodni? Kto za tym stał? Za tym, że milicja nie była zainteresowana. Sam Jan Sojda jednak mimo wszystko nie byłby zdolny do takiego oddziaływania. Może zatem było tak, że łączyły go jakieś relacje i ci, którzy mieli z nim te relacje, Nie byli zainteresowani w tym, żeby ponieść odpowiedzialność. Czyli mogło być tak, że wpływowym osobom z tamtego terenu zależało, żeby Sojda za tę zbrodnię nie odpowiedział, bo zawsze jest ryzyko, że pod groźbą kary śmierci za tę rzeczywistą zbrodnię mógłby ujawnić okoliczności kompromitujące innych. Sojda tego nie zrobił. W materiałach śledztwa nie ma żadnego śladu, aby Sojda ujawnił kogokolwiek, czy jakiekolwiek inne nieprawidłowości, czy jakiekolwiek inne zachowania przestępcze jemu nie zarzucone i niebadane w tej sprawie.
To nie koniec. Doktor Arkadiusz Szajna, kierownik Laboratorium Badań Wariograficznych z Wyższej Szkoły Zarządzania Ochroną Pracy w Katowicach, wyjaśni pewne kryminalne zagadki.
Proszę Państwa, czy istnieje zbrodnia doskonała? Można rzec, że zbrodnia doskonała to taka, która narodziła się w czyjejś głowie i nigdy nie została zrealizowana. Teoretycznie nie ma więc zbrodni doskonałej. Jednak bywają takie zabójstwa, gdzie nie ma praktycznie nic. Nawet jeśli uzyskalibyśmy informację, kto jest sprawcą, dalej może stać przed nami mur. Bo jak? Jak udowodnić takiemu człowiekowi winę? Jednakże, jak było w tak zwanej sprawie połanieckiej? Minęło wiele lat, a nawet dzisiaj jest nam trudno uwierzyć, że taka zbrodnia mogła w ogóle mieć miejsce w naszym kraju. Ta sprawa elektryzuje, szokuje z uwagi na potrójne zabójstwo, ale również, że miało ono miejsce na oczach, jak dobrze pamiętam, około trzydziestu świadków. Liczni milczeli lub kłamali. Ktoś zapyta, dlaczego? Przyjęto od świadków, drodzy Państwo, przysięgi milczenia. Znaczyli dokument własną krwią i całowali przy tym krzyż. Po jej złożeniu dostawali jeszcze pieniądze. Przysięga została dodatkowo powtórzona i tym razem, z tego co się dowiedziałem, za artefakty mające dodać przysiędze takiej swoistej, w cudzysłowie, otoczki służyły krucyfiks, obraz Matki Bożej Częstochowskiej oraz świece. Ten, można by rzec, specyficzny konglomerat strachu, obrzędów i dodatkowo jakichś rodzinno-społecznych relacji, czy to związków, okazał się na jakiś czas dość skuteczny. Świadkowie nie chcieli zeznawać, nawet przed sądem, ale po pewnym czasie po podjęciu stosownych działań ich zmowa milczenia została złamana. Plan ukrycia prawdy o tej zbrodni, pomimo starań sprawców, nawet pomimo pewnych błędów yy, popełnionych w śledztwie, na przykład oddania do kasacji autobusu, zanim zabezpieczono na nim ślady zdarzenia, czy też nie, niezabezpieczenie miejsca zdarzenia, upadł. Orzeczono kary, w tym kary śmierci.
Kryminalne zagadki Podkarpacia.